W warszawskiej sali koncertowej tysiące ludzi wstają i klaszczą, a Czesław Niemen pochyla głowę, czując pustkę w piersi. Ale potem w tłumie dostrzega twarz, której nie widział od 10 lat. Kobietę, którą kiedyś porzucił, by stać się tym, kim jest teraz. Patrzy mu nieruchomo w oczy, ale Niemen nie potrafi się zmusić, by do niej podejść. Wszystko, co zbudował w sercu przez lata, zaraz legnie w gruzach. 10 minut później Czesław Niemen siedzi sam w swojej garderobie. Drży. Płacze. Jego asystentka puka. Panie Czesław, wszystko w porządku? Nie odpowiada, bo właśnie uświadomił sobie, że stracił ją po raz drugi. I tym razem na zawsze. Jak to się stało? Cofnijmy się. Witaj, przyjacielu. To jest Czesław Niemen. Głos duszy. Tutaj nie opowiadamy legend. Tutaj słuchamy człowieka. Był chłodny wieczór jesienią w Warszawie. Może 1968 rok, może 69. Dokładna data nie ma znaczenia. Koncert był triumfem. 2000 ludzi na stojąco. Oklaski trwały 15 minut. Krytycy pisali, że to najlepszy występ roku. Ale Niemen czuł pustkę. Wrócił do garderoby, zdjął marynarkę, usiadł przed lustrem. Jego twarz wyglądała staro, zmęczono. Miał 31 lat, ale czuł się, jakby miał 50. Muzyka dała mu wszystko. Sławę, pieniądze, szacunek. Ale zabrała coś, o czym starał się nie myśleć od 10 lat. Małgorzatę. Zapukano do drzwi. To był jego asystent, młody chłopak o imieniu Tomasz. Panie Czesławie, ktoś chce się z panem zobaczyć. Niemen nie podniósł wzroku. Tomek, jestem zmęczony. Powiedz, że dziś nie przyjmuję nikogo. Ale to kobieta. Powiedziała, że zna pana z dawnych czasów. Niemen zamarł. Coś w tonie Tomka sprawiło, że jego serce zaczęło bić szybciej. Jak ona wygląda? Tomek zawahał się. Ma około 30 lat. Brązowe włosy, ubrana prosto. I płakała podczas koncertu. Widziałem. Niemen zamknął oczy. Nie, to niemożliwe. Jak się nazywa? Małgorzata. Ale Niemen nie wstał od razu, bo wiedział, że jeśli wyjdzie przez te drzwi, znowu zobaczy twarz, którą starał się zapomnieć przez 10 lat. Jeśli czujesz tę historię, zostaw znak. To wystarczy. 10 lat wcześniej Czesław Niemen był nikim, 21-letnim chłopakiem, który śpiewał w małych klubach za grosze. Mieszkał w wynajętym pokoju bez ogrzewania. Jadł raz dziennie. Marzył o karierze muzycznej, ale nikt go nie słuchał.
Oprócz Małgorzaty. Poznali się w małej kawiarni w Gdańsku. Ona pracowała tam jako kelnerka. Miała 20 lat. Długie brązowe włosy. Niemen przyszedł tam pewnego wieczoru, żeby zagrać za kolację. Zaśpiewał 3 piosenki. Małgorzata słuchała, stojąc za barem. Gdy skończył, podeszła i powiedziała: Masz najpiękniejszy głos, jaki kiedykolwiek słyszałam. Od tej nocy przychodził co wieczór. Nie dla jedzenia, dla niej. Zakochali się cicho, powoli. Nie było wielkich gestów, tylko małe rzeczy. Spacery nocą, rozmowy do świtu. Małgorzata mówiła mu: Czesław, pewnego dnia będziesz sławny. Twój głos jest za duży dla takich małych miejsc. A on odpowiadał: Jeśli kiedykolwiek będę sławny, wezmę cię ze sobą. Ale potem przyszła oferta. Kontrakt płytowy. Tournée po całej Polsce. Wszystko, o czym marzył. Ale producent powiedział jasno: musisz się przeprowadzić. Musisz być dostępny. Żadnych rozpraszaczy. Żadnych zobowiązań. Niemen wrócił do Gdańska. Powiedział Małgorzacie. Pamiętał jej twarz. Próbowała się uśmiechać, ale jej oczy były puste. To twoja szansa, Czesław. Musisz jechać. Pojedź ze mną, błagał. Pokręciła głową. Moja matka jest chora. Mój brat ma 10 lat. Ktoś musi się nimi zająć. Nie mogę. Wrócę po ciebie. Obiecuję. Nie, powiedziała cicho. Nie wracaj. To nie będzie działać. Ty będziesz gwiazdą. Ja będę kelnerką. Nasze światy są zbyt różne. Małgorzata, ja... Jedź, Czesław. I nie patrz wstecz. Odjechał następnego dnia. Nie odwrócił się. I przez 10 lat nie wrócił. A teraz, w garderobie w Warszawie, Niemen musiał zdecydować, wyjść przez te drzwi i zobaczyć, co z niej zostało, czy zostać i żyć z tym, że znowu uciekł. Niemen wstał powoli. Jego nogi były słabe. Podszedł do drzwi. Położył rękę na klamce. Oddychał głęboko. Otworzył drzwi. Korytarz był długi i słabo oświetlony. Na końcu przy oknie stała kobieta. Tyłem do niego. Nie musiał widzieć jej twarzy. Poznał ją po sylwetce, po sposobie, w jaki trzymała ramiona, po tym, jak jej włosy opadały na plecy. Małgorzata! Odwróciła się powoli. 10 lat zrobiło swoje. Jej twarz była starsza, zmęczona.
Ręce szorstkie od pracy. Ale jej oczy, te same oczy, które patrzyły na niego w małej kawiarni w Gdańsku, wciąż miały tę samą głębię. Stali w ciszy, 5 metrów odległości, ale wydawało się jak przepaść. Cześć, Czesław, powiedziała w końcu. Jej głos był spokojny, ale słaby. Cześć. Kolejna cisza, długa, bolesna. Słyszałam cię dzisiaj, powiedziała. Byłam na koncercie. Nie wiedziałem, że... Nie mogłeś wiedzieć. Kupiłam bilet w ostatniej chwili. Pierwszy raz w życiu byłam na prawdziwym koncercie. Niemen nie wiedział, co powiedzieć. Każde słowo, które przychodziło mu do głowy, wydawało się niewłaściwe. Dlaczego przyszłaś? Zapytał w końcu. Małgorzata spojrzała w dół na swoje dłonie. Bo chciałam zobaczyć, kim się stałeś. Chciałam zobaczyć, czy miałam rację. O czym? Że twój głos jest za duży dla małych miejsc. Uśmiechnęła się smutno. Miałam rację. Niemen zrobił krok w jej stronę. Małgorzata, przepraszam. Przez wszystkie te lata ja... Nie, przerwała. Nie przepraszaj. Zrobiłeś to, co musiałeś zrobić. I popatrz, gdzie jesteś. Cała Polska cię kocha. Ale ja straciłem ciebie. Nie straciłeś mnie, Czesław. Wybrałeś muzykę. I to był dobry wybór. Nie czuję się, jakby to był dobry wybór. Małgorzata podeszła bliżej. Teraz byli tylko metr od siebie. Mogła wyciągnąć rękę i dotknąć jego twarzy. Ale nie zrobiła tego. Wyszłam za mąż, powiedziała cicho. Świat się zatrzymał. 3 lata temu. Ma na imię Stefan. Jest mechanikiem. Dobry człowiek. Niebogaty. Niesławny. Ale kocha mnie. Niemen czuł, jak coś w jego klatce piersiowej pęka. Jesteś szczęśliwa? Małgorzata patrzyła na niego długo. Zbyt długo. Nie wiem, wyszeptała w końcu. Czy ty jesteś? To pytanie wisiało w powietrzu. I Niemen musiał odpowiedzieć, bo od tej odpowiedzi zależało, co się stanie dalej. Niemen otworzył usta, ale żadne słowa nie wyszły. Bo jak mógł powiedzieć prawdę? Że miał wszystko oprócz jednej rzeczy, która sprawiała, że wszystko miało sens? Nie, powiedział w końcu. Nie jestem szczęśliwy. Małgorzata zamknęła oczy. Łza spłynęła po jej policzku.
To nie fair, Czesław. Nie możesz mi to mówić. Nie teraz. Dlaczego? Bo przez 10 lat mówiłam sobie, że zrobiłam dobrą rzecz, że pozwoliłam ci odejść, bo to było właściwe. Ale jeśli ty też nie jesteś szczęśliwy, to znaczy, że oboje zmarnowaliśmy te lata. Niemen wyciągnął rękę i delikatnie dotknął jej twarzy. Była ciepła, prawdziwa. Małgorzata, mogę cię o coś zapytać? Tak. Gdybym wrócił tamtego dnia, gdybym pojawił się w Gdańsku rok później, 2 lata później, czekałabyś? Małgorzata patrzyła na niego, jej oczy pełne bólu i miłości. Czekałam 4 lata, Czesław. Każdego dnia myślałam, może dzisiaj wróci, może dzisiaj zadzwoni, ale ty nie wróciłeś. I w końcu musiałam przestać czekać, bo czekanie zabijało mnie powoli. Niemen poczuł, jak łzy napływają do jego oczu. Przepraszam. Myślałem, że dając ci wolność, robię dobrą rzecz. Nie chciałam wolności, Czesław. Chciałam ciebie. Stali tak, jego ręka na jej twarzy, oboje płacząc cicho. W korytarzu nikt nie przechodził. Byli sami. Jak 10 lat temu w tej małej kawiarni. Co teraz zrobimy? Zapytał Niemen. Małgorzata wzięła jego dłoń i odsunęła ją delikatnie od swojej twarzy. Trzymała ją przez chwilę, jakby żegnała się z czymś cennym. Ja wrócę do domu, do męża, do życia, które wybrałam, bo ty nie byłeś tam. A ja? Ty będziesz dalej śpiewał. Dla tysięcy ludzi. I może pewnego dnia zaśpiewasz piosenkę, która pomoże ci zapomnieć. Nigdy cię nie zapomnę. Wiem, wyszeptała. Ja też cię nie zapomnę. Pocałowała go w policzek. Delikatnie. Jak pożegnanie. I wtedy odwróciła się i zaczęła iść korytarzem. Jej kroki odbijały się echem na pustych ścianach. Niemen stał nieruchomo, patrząc, jak odchodzi. Chciał krzyknąć, chciał za nią pobiec, chciał powiedzieć zostań, ale nie zrobił tego, bo wiedział, że to by było egoistyczne, że miała prawo do spokoju, którego on jej nie dał. Gdy zniknęła za rogiem, Niemen wrócił do garderoby. Usiadł. I po raz pierwszy od 10 lat płakał. Nie cicho, głośno, desperacko, bo właśnie stracił ją po raz drugi. I tym razem wiedział, że to koniec. 30 lat później, krótko przed śmiercią, Czesław Niemen dał ostatni wywiad. Dziennikarz zapytał: gdyby mógł pan zmienić jedną rzecz w swoim życiu, co by to było?
Wróciłbym, powiedział w końcu. Nie czekałbym 10 lat. Wróciłbym po roku i zapytałbym, czy wciąż czeka. Małgorzata nigdy nie słyszała tego wywiadu. Umarła 2 lata wcześniej. W spokoju. Czasami tracisz kogoś, bo musisz. I czasami tracisz kogoś, bo się boisz.